Cześć wszystkim, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, znowu długa przerwa i to serio nie mam siły na to, by nagrywać. I to jest najgorsza rzecz, jaka mnie spotkała w długim okresie czasu, bo tych filmów trochę wam nagrałem, a w tym momencie po prostu jest tak totalnie brak czasu na nic. Bardzo dużo mam pracy w sklepie, tutaj przy dostawach, przy wszystkim, no po prostu masakra. Często wychodzę, gdzie teoretycznie sklep jest otwarty od 9 do 18, ja jestem tutaj o godzinie 4, 5 rano, a wychodzę 21. To jest po prostu już przegięcie pały. Ale cieszę się, bo jak pracuję, to znaczy, że coś z tego jest. Słuchajcie, dzisiaj. Generalnie od 2 dni moje 46 szaleją, ponieważ są dziwne zmiany pogodowe, ciśnieniowe. Ja sam dzisiaj się czuję tak, jakby mi ktoś obuchem po prostu w łeb walnął i ledwo żyję. Na waszych oczach jest przepiękny samiec tutaj dominujący. Przeskoczył on właśnie z groty obok, którą zaraz wam podświetlę, bo tutaj już szykuje się samica, którą widzicie, samica jest pyszczkiem do wyjścia groty złożona i ona tutaj będzie składała ikrę. Ostatnimi czasy miałem po tej parze 13 młodych i 2 dni pod rząd, teraz te ostatnie, właśnie ten samiec z boku siedział na samicy. Obok, słuchajcie, obok jest kolejna samiczka, która też się szykuje powoli do tarła. Tutaj jest mały ich dzidziuś. Myślałem, że zostawię sobie samiczkę, a też jest to zostawię samca, a wyrosła mi samiczka. I tutaj, słuchajcie, pod grotą jest kolejna najprawdopodobniej samiczka. Więc mam nadzieję, że ten samiec dzisiaj wejdzie do samicy, bo ciśnienie jest naprawdę dobre. Samica jest naprawdę już gotowa totalnie, co widać po jej nastawieniu i przede wszystkim samica, która jest tyłem do końca groty, ona już tutaj chce złożyć ikrę. Samiec widzę, że przechodzi z groty obok, ja to zmniejszę, to może będzie to widać. O, on wychodzi sobie z groty obok i powinien zaraz wskoczyć na samicę i najprawdopodobniej w ciągu 40 minut powinno dojść do tarła. Zobaczymy, może tutaj uda mi się to nakręcić, że on tu wskoczy do niej. Jakby się to udało, będzie... O! O! I widzicie, tak jak powiedziałem, samiec wskoczył do samicy i najprawdopodobniej tutaj w tym momencie już dojdzie do tarła. Zobaczcie tutaj, o, maluszek, też już brzuszek pełny. Takie młode samiczki są najfajniejsze, one składają mało ikry, bo 2, 3, często 5 to jest kurde już maks. A tutaj samica, która ma tam 7,5 cm, na pewno ostatnimi czasy ona złożyła tutaj 13 jaj. Mam nadzieję, że powtórzy ten wyczyn, a może będzie lepiej i będę dumny z tego, żeby pokazać Wam kolejny film. Słuchajcie, temperatura 30 stopni. Oczywiście te spadki ciśnienia przy zebrach są bardzo ważne. Woda oczywiście miękka. pH lekko kwaśne, bo jest 6,5 w tym momencie, ale przy zebrach można zejść nawet do 5,5 i też nie ma problemu. Żywienie oczywiście Vitalis, karniwore, mięsny i oto efekt. Mam nadzieję, że jutro w sobotę pochwalę Wam się filmem, gdzie już samiec będzie pilnował ikry. A teraz żegnam się. Mam nadzieję do jutra. Gruba Ryba Lublin.